Toyota Material Handling i Carolina Car Company są partnerami od ponad jedenastu lat. Dostarczamy naszemu partnerowi samochody osobowe. Dostarczyliśmy w sumie już ponad osiemset samochodów. Od czterech lat zaczęliśmy dostarczać samochody dostawcze w wersji PROACE Long. Jest to ponad dwieście pięćdziesiąt samochodów. Natomiast w dniu dzisiejszym wchodzimy na inny poziom współpracy. Zaczynamy dostarczać samochód PROACE w wersji Max. Mam nadzieję, że to scementuje naszą współpracę oraz pozwoli na dalszy rozwój w naszej kooperacji, bo i Toyota Material Handling, i Carolina Car Company to solidni partnerzy do współpracy.
Dzisiaj mamy taki niewątpliwie wyjątkowy moment, bo odbieramy kolejnych dziesięć ProAce'ów Max, bo Toyota to jakość, Toyota to niezawodność. PROACE Max stwarza nam nowe możliwości, aby dla tych wózków, które są bardziej wymagające, wymagają więcej miejsca, dały z jednej strony komfort technikom, z drugiej strony możliwość dostarczenia tego, co potrzeba, jakie komponentów, których potrzebuje nasz klient. Jeżeli chodzi o serwis, serwis musi być niezawodny poprzez niezawodne i fantastyczne samochody, jakim jest Toyota PROACE Max. Więc Toyota zapewnia mobilność, my zapewniamy bezpieczeństwo logistyczne u naszych klientów.
Pojazdy z gamy Toyota Professional to propozycja dla klientów flotowych, którzy poszukują możliwości dostosowania samochodów do swoich potrzeb biznesowych. Gama ProAce, w tym największy samochód PROACE Max, to samochody, które dostępne są z pełną ofertą różnego rodzaju konwersji i zabudów, które to zabudowy i konwersje posiadają pełną gwarancję. Uzupełnieniem jest gwarancja mobilności, która pomaga, jest pomocą w przypadkach niespodziewanego przestoju samochodów. Cała nasza sieć dealerska ze swoim zapleczem serwisowym, a także zaplecze finansowe, w tym zaplecze Kinto, to są na tyle mocne argumenty, że dzisiaj śmiało mogę powiedzieć, że pomagają nam na co dzień w utrzymywaniu pozycji lidera na rynku flotowym.